6 minut do startu. I tutaj mamy oczywiście finał Pucharu Polski i finał Pucharu Europy na tym dystansie. Pan prezydent gotowy, ale jeszcze nie strzelamy, tak za 5 minut, ale próba, próba. O 11:00.
Po co się ustawiać, jak to przez 5 minut się można wychłodzić?
I tu panowie będziemy puszczać dwójkami co 3 sekundy, także prosimy słuchać komunikatu sędziów, aby nie było fal startu.
<laughs> Fakt startu.
Jeszcze mamy 5 minut, dogrzewajmy się, dogrzewajmy się, bo trasa trudna rzeczywiście. Pod górkę, pod górkę, a potem z górki. I tak po kolei, z górki, pod górkę.
Fajna trasa jest.
Po drodze na grzybów nazbierać.
A tu widzimy kolejnych zawodników na dystansie półmaratonu. Za chwilę będą kończyć pierwszą pętlę.
W Słupsku spada deszcz.
A tutaj do startu na dystansie 10 km ustawiamy się według kategorii wiekowych. Najpierw panowie, następnie panie i sędziowie będą puszczać po dwie osoby co 3 sekundy.
Się wpiła tam baba jedna.
Żeby z zegarem to jechać. Wiesz, on się do tego.
O 11. A nie, oni puszczą czas, ja tu mam zegar.
No. Nie, bo ty puściłeś pierwszy i to jest równo na pierwszy start było. I teraz pod ten się jak gdyby podpasujcie.
A, jak będzie 60, to będzie
Te 3 sekundy tego. Nawet ich, wiesz, od 5 po.
287 Sebastian Wątroba, Warszawa. A dzisiaj stolicą Polski jest Wejherowo. 289 Jolanta Zuzda, Białystok i 275, gratulujemy. Jest to Ewa Niesporek, Toruń. Pani sędzio, prosimy jeszcze troszeczkę bliżej. Tutaj będzie czas widać z zawodnikami podejść o te 5 pachołków. Pana prezydenta także poprosimy, będzie dzisiaj starterem honorowym także na tym dystansie 10 km. Finał Pucharu Polski, oczywiście także Mistrzostwa Europy.
Strzelaj do mnie.
Nie. Ja jestem starej daty, jeszcze trzymam lufę od pistoletu w dół. Panie prezydencie, ja będę
Jeszcze
4 minuty do startu.
odliczał.
jest 4 minuty.
A, to mamy kilogram czasu.
Tu mamy zegar. Według tego zegara. Tak sędzia główny mi powiedział.
Tak.
Ten z brzuszkiem. Maciej. Charakterystyczna postać.
Ale najważniejsze.
Tak, i on się zna, on jest kumaty, wiesz, na...
Tylko i wyłącznie zapisywać. Tak.
Witam serdecznie. Ale idziesz ze mną, tak? Tak? Ale nie będziemy się ścigać, bo jesteś kobietą, nie?
Ale nie pójdziecie, pan prezydent pójdzie pierwszy.
Ale kto ma numer pierwszy, to idzie drugi.
Nie, na piątkę?
Tak.
Z kobietami?
Tak. Nie, z mężczyznami.
Kobiety na końcu.
Z mężczyznami. A potem proszę się nie martwić, kobiety pana przegonią.
Bardzo dobrze, i o to chodzi.
No.
<laughs>
Mam to.
I za to zdjęcie, panowie, żółta kartka będzie, ale nie martwcie się, do czerwonej daleko.
A to dla mnie.